Cześć, tu trener Łukasz. Mam nadzieję, że czujesz się super, bo dzisiaj będziemy w naszym odcinku mówić o super bohaterach. A ze mną super dwóch asystentów, Miłosz i Karol. Karol, kto jest twoim ulubionym superbohaterem? Kapitan Ameryka. Miłosz, kto jest twoim bohaterem?
Iron Man.
Iron Man. A mój to Hulk. I wyobraźcie sobie, że podczas tych ćwiczeń wasz superbohater na was patrzy, więc dajcie z siebie wszystko. Pięć ćwiczeń, dwadzieścia sekund plus dwadzieścia sekund przerwy. Pierwsze ćwiczenie to będą skoki z obrotem. Bardzo proste, nie potrzebujemy do tego wiele miejsca. Pamiętajcie, żeby lądować na paluszkach. Potem zrobimy sobie pajacyki. Zboczne, przednie, wszystko patrzcie, będziemy wam pokazywać. Potem trochę sprintu, żeby dobiec do celu. Następnie poślizgamy się na łyżwach, a na koniec to, co superbohaterowie lubią najbardziej. Walka z cieniem. Także przygotujcie się, zaczynamy od skoków. Jedziemy za trzy, dwa, jeden, go! I skaczemy raz w jedną, raz w drugą stronę. Mięciutko lądujemy, kolanka ugięte, tak jest. Najlepiej na paluszkach. Cyk, cyk i skaczemy. Im więcej skoków i obrotów, tym lepiej. Tym nasz organizm nam później podziękuje. Pamiętajcie, skaczemy wysoko, bo jesteśmy super bohaterami. Świetnie. Pierwsze ćwiczenie za nami. Teraz pajacyki. Najpierw zaczniemy sobie dziesięć sekund od pajacyków prostych, a potem przejdziemy od bocznych, a potem przejdziemy w proste. Mamy jeszcze kilka sekund na złapanie oddechu i zaczynamy. Uwaga, go! Jedziemy szybciutko, ręce do góry, chłopaki, uśmiech na twarzy, zmęczenie. O to chodzi w sporcie, o to chodzi w ćwiczeniach. I łagodnie przechodzimy do pajacyków przednich. Pamiętajcie, wy też jesteście super bohaterami, bo ćwiczycie z nami. Ale zrymowałem. Dobra, teraz trochę pobiegamy, chłopaki. Kapitan Ameryka to chyba szybko biega, co? A twój bohater też? No to musimy ich prześcignąć. Wy jesteście z nami i ścigamy się. Wiadomo, wszyscy wygrywamy, bo ćwiczymy. Gotowi? Zaczynamy. Najpierw truchcik. Co pięć sekund będziemy się starali zmieniać tempo troszkę szybciej. Już jest żwawy bieg. I już przechodzimy do biegu. Zaraz przejdziemy do sprintu. Ostatnie pięć sekund. Grzejemy, chłopaki, grzejemy! Ile sił w nogach! Moje już się zagotowały. Ale dobiegłem. Dobra, jak się zagotowały nogi, to trzeba je trochę ostudzić.
Lodowisko to jest najlepsza rzecz, która ostudzi nasze nogi. Zakładamy wirtualne łyżwy i będziemy robili ćwiczenie łyżwiarz, czyli z jednej nogi na drugą, pomagamy sobie rękoma. Widzieliście taki sport? No to jedziemy, go! Hop, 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 hop. I jedziemy na łyżwach, ślizgamy się daleko, do przodu, do naszych super bohaterów. Jeszcze dziesięć sekund, ja już jestem na zakręcie. Ostatnia prosta, ale mi idzie dzisiaj ten ślizg. Mam nadzieję, że Wam tak samo. I super. Linia mety. Mamy łyżwiarza. I na koniec to, co bohaterowie lubią. Trzymamy gardę, mięciutko na nogach chłopaki i bęk. Kapitan Ameryka chyba ma tarczę, nie? To musisz tak tarczą atakować. O to chodzi. dwadzieścia sekund. Ostatnie dwadzieścia sekund. Zostań z nami, superbohaterze. Go! I walczymy. Ja jestem Hulkiem, tu walę ogromne, mocne ciosy. Ale gdybym był bokserem, to właśnie tak bym walczył. Dobrze, chłopaki, świetnie. Dajemy z siebie wszystko. To ostatnie ćwiczenie. Chcę, by pot i łzy z nas spływały. A na koniec gloria. Piąteczka. Świetnie nam to wyszło. Mam nadzieję, że równie dobrze się bawiłeś jak my. Do zobaczenia!